Ja zawsze używałem tego przyrządu, tego tak zwanego skrobaka, no i jechałem z koksem. Słuchajcie, jeden pełny dzień zawsze mi zajmował na 4 tłoki. Powiem wam tak, to nie jest teraz reklama, naprawdę. Ten, który robił tłoki, który czyścił tłoki, niech se użyje chociaż raz to. To jest drogie, ale robi pełną robotę. Zobaczcie, mam tu taką banienkę. Biorę sobie środek, zapryskuję go, zostawiam na parę tam minut, nie wiem, z 10 minutek go zostawiam. Ja go sobie w ten sposób biorę. O, o. Zapsikuję i zostawiam go, żeby odmokło to wszystko. <clears throat> Ale daję. Ja sobie później biorę taką szczotkę i sobie szczotkuję w ten sposób dookoła. Zajmuje mi z 20-25 minut wyczyszczenie całego tłoka. Zobaczcie, jak to pięknie schodzi. Nie odbarwia aluminium, co jest bardzo ważne. Mega ułatwia życie i robotę. Dla tych, co czyścili tłoki, to wiedzą, o czym ja mówię. To jest po prostu najgorsza robota przy silniku, czyszczenie tłoków. Nie ma gorszej. Pierwszy tłok mam wyczyszczony. Możecie zauważyć, wyszło to naprawdę zaje fajnie. Słuchajcie, jestem mega szczęśliwy, że tak ładnie to wyszło. Wszystkie się pierścionki fajnie kręcą. Luźniutko. To teraz dla porównania pokażę Wam na przykład jakiś tam pierwszy lepszy z brzegu, jeszcze nie wyczyszczony. Wygląda w ten sposób. Proszę bardzo, tu mamy tyle nagaru. Pierścienie niektóre stoją. A może akurat nie na tym, ale niektóre sobie stoją. Nie chcą się ruszać. Zobaczcie, ile tam jest w gniazdach nagaru. No i sami zobaczcie. Piękny tłok, co? No mnie się podoba bardzo. Wreszcie robota jest przyjemna.